Siema, siema. Dawno mnie nie było, ale... <coughs> Ale dużo mnie chorób ostatnio też cisnęło, więc zaraz sobie wejdziemy. O nie, naprawdę. O, pierdolę. Dobra, muszę zamknąć. Rozdzielczość mi znowu świruje. Dobra. Teraz powinno być ok. Dobra, idziemy do P T U. <clears throat> Siema. No mnie też trochę nie było. Od ostatniego streama. Trochę czasu minęło. Działa czy nie działa? Działa. Dobra. To sobie zobaczymy, jak wygląda Apollo. I Stanton oczywiście, R osiemnaście to jest mój standard. No i nie wiem, z tego co kojarzę, to Daniel chyba sobie przerwę zrobił.
No dobra, zobaczmy.
Welcome to the A S O P Vehicle Retrieval System.
Powinien Apollo być. Nie jest. Apollo Medivac. Okej. Delivery sobie zrobimy.
Your vehicle has been delivered to the following location. Please visit us again.
<laughs> A, sorry. E, drukarkę słychać w tle. No, drukuje się w międzyczasie, że nie będę pauzował, bo, bo będzie problem. To znaczy, drukuje się taka śmieszna przystawka do Virpila. Taka podpórka. Ale to będę musiał później po prostu sprawdzić, jak to działa z Virpilami. I to tylko do kontrol paneli albo do przepustnicy to jest. Takie jakieś boczne gówienko. Przy okazji sorry, jeśli będę jeszcze kaszlał, bo jeszcze nie jestem w pełni zdrowy. No, pewnie w zależności od tego, jakie ruchy wykonuję, to czasem słychać, czasem nie. Wyłączmy sobie w sumie czat. Jest nam do szczęścia niepotrzebny. <clears throat> Dobra, na razie się nie będziemy obracać. Poczekamy, niech wyjedzie w całości. Jakich modułów? Niech będzie, że <clears throat> ubierzemy się. O, no ale to śmiesznie wygląda na pierwszy strzał. A, no nie wrzuciłem modułów. <laughs> Dobra, to sobie zobaczymy go w środku, jak to wygląda bez modułów i zaraz go pewnie schowamy z powrotem. No, coś mi się wydaje, że tu dużo rzeczy się rozstawia po schowaniu podwozia. <clears throat> Uuu, ładny kokpicik. I tu jest elevator. Uuu. Dobra, zaraz sobie wejdziemy. To znaczy tak, ta strona i tak jest taka sama. Zobaczmy. Czy my mamy wejście od razu bezpośrednio? Oj, oj.
Uuu, bardzo fajne. Ładnie to wygląda. Na razie sobie go obejrzymy z zewnątrz. <coughs> Medivac. No, skaner się podniósł od razu. Ładna animacja na silnikach. Podniesiemy go troszeczkę i zobaczymy, jak on wygląda w pełnej pozycji w rozłożonych tych. Zaraz i tak usiądziemy. No, tak też myślałem, że te boczne będą się rozkładać. Antentki u góry są. Kurde, no tego mi brakuje, takich małych... O, jakieś jeszcze płetwy mu dali na dole. Takich małych elementów mi brakuje, jak te właśnie anteny z przodu, jak te anteny u góry. Tego mi brakuje w Karaku. Karak miał kiedyś to mieć. W ogóle na konceptach dużo ładniej wyglądał. O, i... A, te anteny się chowają razem z podwoziem. A, to ciekawe. Fajnie, fajnie. Postawmy go na razie. <clears throat> Jak audio. Start silnika i wygaszanie silnika. W Wolfie jest dużo, dużo lepsze. Zobaczmy, jak wygląda Apollo bez modułów. Mamy gaśnicę. Co tu mamy zaraz na mostku? Od razu łazienka? Łóżko jedno, łóżko drugie. Okej, coś, coś ma w stoku, więc to nie jest tak do końca, że on jest pusty. Po trzy łóżka na stronę, to pewnie w stoku ma trójeczki? Pewnie tak będzie. No co to miejsce? To jest pewnie... A, to jest cargo grid, pewnie na żel. Zbrojownia. Terminal. Inżynierki. Miejsce na blade'y? Nie. <clears throat> Tak, trójeczka, trójeczka, trójeczka. No i od razu w szpitalu jest kibelek.
I tak samo trójeczki. Sobie sprawdzimy w sumie wszystkie moduły w międzyczasie, no bo i tak w sumie to jest stream tylko pod Apollo. Jutro po robocie e, sobie nim troszeczkę polatamy. Dzisiaj wchodzę tylko na chwilę, żeby go od razu ogarnąć. E, tu już nic nie ma. Czyli w tamtym pomieszczeniu mieliśmy panel do inżynierki na ścianie. Przejdźmy w dalszą część. Oho. I tu mamy... Okej. Okay. Ciekawe wyjście. Ciekawe. Czyżby to było jednocześnie dokiem do... Siema, Madrafi. Czyżby to był je, e, też dok do dokowania? <coughs> Tak wygląda, jakby to był kołnierz przy okazji. Że w razie czego jak dokujesz do jakiegoś, powiedzmy, kapitala, no to jak w koniec końców ogarną te kołnierze, to powinno to zadziałać. No dobra, zamkniemy sobie to. Zrzucimy go na dół. No, wygląda dosłownie jak kołnierz. <clears throat> Ale fajnie się airlock otwiera. To jest takie coś innego niż to, co do tej pory jest na większości statków. Dobra, my sobie go zrzucimy
Welcome to the A S O P Vehicle Retrieval System. Your vehicle has been moved to our storage. Please visit us again.
i zobaczmy, ile tych modułów jest. A, tu chyba tego nie będę widział. <clears throat> Chyba że to będzie w innych. O, N V D Display. A nie, to nie jest Portaliser. Portaliser chyba nadal nie jest wrzucony do gry. Chociaż będzie trzeba to sprawdzić, bo może w końcu Portaliser można gdzieś postawić. Dobra. Tu sobie już zobaczymy moduły. Tier trzy. Aha. I co, nie ma? Left i right, czyli on ma moduły na lewą stronę i na prawą.
O! trzydzieści ka dostałem. Słychać mnie jeszcze na, na streamie? Nie wywaliło streama? Ale raczej Streamlabs dałby od razu znać, że coś jest nie tak. Tak, tak. Leci intro, bo musiałem zrestartować grę, bo po prostu nie miałem opcji w ogóle na to, żeby wejść gdziekolwiek. <coughs> A to ciekawe. Dostałem trzydzieści ka. O. I miałem, że lobby full. Ale widzę, że coś, coś jest u Krzysia z serwerami. Teraz nagle kolejka. dwieście dziewięćdziesiąt osób. Wystarczyło Apollo wrzucić na P T U. <clears throat> I nagle wszystko się wali i pali. No. <clears throat> Dokładnie. Apollo testing.
Poczekamy chwilę. Jak nas wrzuci, to nas wrzuci. Jak nas nie wrzuci, no to się po prostu będziemy widzieć jutro wieczorem. A, ty masz moduły. No okej. No, no to widzisz to. Krzysiu give it, Krzysiu take it. Jak to mówią. No zobaczymy może teraz po rekonekcie. Coś mi się odświeży. Może będę widział już w końcu te moduły. A może nie. Ale ogólnie muszę przyznać, że bardzo fajnie zrobiony statek z zewnątrz wygląda, wygląda tak, jak powinien wyglądać Carrack. Oczywiście nie dokładnie w tej samej bryle, ale po prostu jeżeli chodzi o szczegółowość, elementy poszycia, no to po prostu... Hmm, cóż, tego Carracka to chyba będę rozpamiętywał zawsze. Chyba że zrobią mu koniec końców jakiegoś takiego drobnego lifta, jeżeli chodzi o jego wygląd. Mieli dobrze skonstruowany model. Przeszkadzała im wielkość. A raczej w większości co wypłakała na spektrum, że większość statków nie wchodzi na pady w porcie Olisar i, i był problem.
Mówisz? Tylko wiesz, że jak zrobię kopię ponownie na P T U, to będę ponownie w, w zarąbistej kolejce. <clears throat> Dobra, zrobimy to. Czemu by nie? Jak mamy sprawdzać Apollo, to sprawdzajmy Apollo. Tylko launchera też muszę wyłączyć. Dobra. Mm, R S I. For the Science. O, no oczywiście, no jeszcze strona mnie wylogowała. I teraz jeszcze ciekawsze pytanie, bo ostatnio jak usuwałem e, konto z P T U i wysyłałem jeszcze raz, to, to już nie byłem w stanie tego ogarnąć tego samego dnia, bo oczywiście były problemy, kolejki i tak dalej. No ale zobaczymy. <clears throat> To chyba w settings było. Tak, public test. Erase account. Przejdę sobie od razu do maila. Nie, no od razu dostałem maila, że został usunięty i copy. Ale że przekopiowali, to jeszcze nie. Trochę im schodzi. No to i tak kopiowałeś przed patchem, więc... Dobra. Odpalę launchera, najwyżej będę w limbo.
No nie, launcher nie widzi mojego konta. Oho, zaraz będzie, będą fanfary z bambu. Także uwaga. Za pięknie to wyglądało. Że się tak szybko usunęło. No widzę, że szybko usuwają, ale niestety przekopiować jest problem. No dobra, nie będziemy z tym walczyć, bo to i tak prawdopodobnie znowu będę siedział pół godziny czekając na maila z C I G u, że moje konto zostało przekopiowane na P T U. Jutro będę gdzieś w okolicach godziny dwudziestej pierwszej. To sobie ogarniemy tego Apollo. Polatamy nim. E, sprawdzimy pozostałe moduły, jeśli rzeczywiście je dostanę po przekopiowaniu ponownie konta. No jak nie, no to trójki na razie wystarczą, bo to i tak nie ma większego sensu. Szkoda tylko, że nie sięgnąłem też pod łóżka do tych nowych żeli, które są w łóżkach, które są wymagane do spawnu, no ale cóż, to sobie najwyżej ogarniemy jutro. Więc jak coś, to dzięki wielkie za towarzystwo i do następnego razu. Do jutra. Będę w okolicach dwudziestej pierwszej. Na razie, hej.